Cześć, witajcie. Tutaj Wiktor Szach mat. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Tu jest mój domek. Zaraz wam go pokażę, tylko zmienię sobie kamerkę. Wiem, gram dzisiaj innym skinem, ale tak to... O, wywaliło nas z Mine'a. Ale tak to... Przeważnie to będę grał Lodomirem, tym moim skinem, co zawsze go miałem. Ale dzisiaj sobie zagramy trochę innym skinem. Już wam zaraz pokażę mój domek. Tylko musi mi się Minecraft włączyć i gramy na jeden kropka czternaście. Wiem, na górze mi pisze, że dwanaście, ale to jest naprawdę czternaście. I tu są jakieś nowe ryby, ale lisów nie ma i właśnie szkoda, że właśnie nie ma lisów, bo lisy to jedno z moich ulubionych zwierząt. Ale jak na razie... No i musimy teraz zmienić tą kamerkę. I zaraz wam pokażę mój dom. Tu mam takie ognisko. Można siedzieć, ale nie można w niej wchodzić, bo wtedy się można zapalić. I wchodzimy sobie po rusztowaniu. I to jest mój domek. Zaraz wam go pokażę z daleka. Ale najpierw od środka. To, to jest moja lodówka, jeszcze nic nie mam. To jest mój piec. I tutaj, bo to jest inny rodzaj pieca. I, i tutaj mam taki, no wiecie, to na gaz. Tak sobie <laughs> zrobiłem, że niby. Tutaj można sobie siadać przy stole, tylko tak no niby, wiecie, jak to Minecraft, bez modów. Tutaj jest łazienka, tutaj można się wykąpać pod prysznicem, a tutaj jest kibelek. Mm, jeszcze nie zrobiłem do mycia rąk, ale to zrobimy sobie kiedy indziej. Tu są skrzynki, bloki, rzeczy i nadzienie. Autokorekta. Bo tak to tam napisałem jedzenie, a to jest moja sypialnia. Wiem, trochę słaba, ale potem jeszcze nią się zajmiemy. To będzie wersja na survivalu. Tylko domek już zbudowałem na kreatywie. Mm, to pójdziemy sobie może jakieś drewno, wiecie, takie obowiązkowe, ale może nie stąd, bo stąd nie chcę drzew niszczyć. Pójdziemy sobie tam.
I możemy sobie to zniszczyć. Dobra. I na razie tak rozpoczniemy sobie. Hmm. Zaraz i pójdziemy w drugą stronę. O, i wiem, zaraz wam pokażę domek, tylko dokończę to drzewo chociaż. Hmm. Tylko jeszcze jedno. I mój domek prezentuje się... Czekajcie, pójdziemy tam. Na góry. Hmm. Kurczę. O, tu są... Tu są też nowe kwiatki. Jest granatowy kwiatek, nie trzeba już z lapisu. Tak wygląda. Tu też bym zrobił okno, <laughs> tylko że tam mam te skrzynki. To wiecie. Mm, ja bym bardzo chciał znaleźć te granatowe kwiatki i wam pokazać, jak wyglądają. Co to jest? Co to jest? Yy, yy, co to za bud... Czy to... To jest śnieg? Dobra, ale co to za budowa w ogóle? Budowla taka nubkowska. Jakby nubią zrobił, ale ja tylko jestem na tym, a ja nie jestem nubem. Jak ja jestem tylko na serwerze, to ciekawe, kto to mógł zrobić. Crafting table mam w domu, a więc nie będę zużywał drewna. Ej, ale co to za śnieg? Mogę mieć śnieżki, ale fajnie. No ale szkoda, że pod śniegiem nie da się zapadać. Zaraz tu jeszcze przyjdziemy. Mm. Zaraz tu jeszcze przyjdziemy, tylko sobie na razie do mojego domku pójdziemy. Mm. Zrobimy rzeczy, pokopiemy coś. Dobra. Crafting mam w kuchni. O, deszcz zaczął padać, to trochę słabo. Kilof, mieczyk, a na siekierkę już nam brak, ale już mamy. Nie chciałam tu tego postawić.
Dobra. Mm. Idziemy w ogóle tam sprawdzić, co tam jest. Zaskoczę do wody. Zapomniałem wcisnąć shifta. Dobra, płyniemy tam. O, mogłem też łopatę sobie zrobić, żeby wykopać to i śnieżki. Dobra, gdzie ja chciałem iść? Dobra, ale ten śnieg coś jest podejrzany. No i coś tu mamy, ale to nam nic nie daje. Ja bym go z chęcią zniszczył i zrobił sobie śnieżki, ale czekajcie. Tu mamy tak jak na rusztowaniu. Czekajcie, wejdźmy sobie. <gasps> Tajna baza. Ty. Ty, nopku. Co ty tu skrywasz? Pewnie. Aha, dwa szurkerowe skrzynki. Hmm. Jedna jest tak dziwnie podejrzana. O ta. Możemy ją zniszczyć. Bo jak się zniszczy szurkerowe skrzynki, to to, co jest w środku, nadal tam będzie. Dobra, mamy. I możemy sobie przeczytać zaraz, co tam jest. Bo jak tam będzie ukryte coś fajnego, to będzie najlepiej. Ale jak coś słabego, na przykład jak dirt, wiecie, jak to noob, to będzie bardzo słabo. Ja bym chciał, żeby tam były jakieś fajne bloki do budowania, albo diamenty, albo coś drogiego takiego, ale po nubie to się nie spodziewajmy nic takiego. Hmm. Raczej tam nic nie będzie. Ale jest chyba dzień. Tak, jest dzień. Mm. Spodziewałem się, panowie, że tam nic nie... Co to ma być? Popsuł mi cały survival. Ale ja się skuszę na te diamenty sobie. Dwa staki weźmiemy. Tu to samo, no nie no, ludzie. Ten noob to jest pro. Jaki noob? Dobra, możemy bloki i zrobić sobie pod ziemią skarbiec, ale najpierw zrobimy sobie te i teraz bloki. Możemy teraz sobie robić bloki.
Hmm. Szkoda, że nie mam ender skrzyni, bo tak to by nikt mi tego nie ukradł, to wiecie. Weźmiemy sobie jeszcze trochę diamentów. Ale nie no. Noobek okazał się prosem. Ale nie no. Może ten Noobek się na mnie zemścić, ale pewnie nie, bo pewnie ma mały móżdżek. Wiecie, jak to noob. dziewięćdziesiąt dziewięć plus. O nie, co ja zrobiłem? Okradłem nubka. Hmm. Chociaż będę miał bardzo, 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 bardzo dużo diaksów. Teraz następne do... Co? Co tu się dzieje? Ale wtedy mam tylko w ekwipunku już jeden diaks. O nie. Ale w ekwipunku? Ale w skrzyni jeszcze nie. Dobra. I ja mam taki pomysł, żeby wykopać tu skarbiec. Chcę, chciałam w domu, ale zapomniałam, że dom mam taki jakby trochę latający. A więc zrobimy sobie to tu. Nie zrobiłem łopaty, wiem. Ale będziemy to potem musieli zakamuflować. O nie, nie wziąłem skrzynki. Muszę wziąć sobie skrzynkę. Ale nawet zrobimy i tu crafting. Robię na chwilę przerwę. Już jestem. I właśnie. Co się stało na tym serwerze, to... Tak to się robi? Na serio? Na płytę? Nie, nie mam płyty. Sobie musimy jeszcze jedno wykopać. No dwa. Chociaż pewnie mam jakieś drewno. Ale... O, no tak, ognisko mogę niedługo sobie zrobić. Ale na razie nie potrzebuję ogniska, tylko potrzebuję skrzynki. Dobra, Noobek chyba nie powinien się skapnąć, że ja tu to schowam. Na razie to zakryjemy, bo jak Noobek tu jest, to wiecie, ale raczej go nie ma, bo jestem sam na serwerze. I zawsze na tym serwerze będziemy sprawdzać, czy jest Noobek. Nick Noobek, albo jakiś inny nick w ogóle, inny nick. Bo jak jest, to wiecie, co może się dziać. Wiem, jeszcze nie schowałam diamentów, bo mam inny plan.
Musimy wziąć wszyściuteńkie diamenty i wszystkie tam ukryjemy. Zamienimy je w bloki i je tam ukryjemy, żeby one tylko nie były przeklęte. Bo jak są przeklęte i ja się stanę nubem, to ja sobie tego nie, nigdy nie wybaczę. Hmm. Wiem, jeden z tak wyrzuciłem, ale tu mu zrobię miejsce. Gdzie on jest? Mam już go? Nie. I tam. E, robimy. Robimy. Idziemy na dół i robimy. Mm. Ja na razie zrobię przerwę i już zrobię, żeby były wszystkie zrobione. To widzimy się po krótkiej przerwie. Już jestem po tej przerwie, to idziemy teraz do skrzynki. Stawiam, jakbym był nubkiem, ale nim nie jestem. Sprawdzę wszystko. Uff, mam jeszcze... A! Będę chyba o tym zawsze zapominał. Mm, to było tam. Czekajcie, gdzie to było? To było gdzieś tutaj. Ale gdzie? Coś podejrzewam, że tu... Nie. Tu. Tak. Mm, chowamy sobie to wszystko. Widzicie, że mam tego nawet dużo. Schowajmy i nawet to. Nie wiem, czemu te rzeczy schowałam, ale jakoś tak. Może będziemy tu sobie łowić ryby niedługo. Ale na razie pójdziemy spać. Pójdziemy sobie spać. O, gdzie ja jestem? Mm. Kurczę, nie odłożyłem kilów. O nie. O nie. To... Czy jest na serwerze? Nie ma. Kurczę. Buduj wykop, otwieraj po... Nie no. Użyj teleportu.
O kurcze. Ale nie, to pewnie... Dobra, chociaż jest dzień. Mm, mam pomysł. Jakby stąd uciec. Ale muszę, muszę wziąć sobie tor- torczę. No wiem, do drugiej <laughs> ręki się nie da, szkoda. Bo jakby się dało i byś wiedział, to bym sobie tak robił. Ale jak nie można, to wiecie. Mm. Musimy się przekopać. Torczem się <laughs> lepiej kopie, nie no, żartuję. Tak samo się kopie jak rączką, no ręką. Ale w ogóle gdzie on nas tu uwięził? Ja jestem tego ciekaw. Dobra. Dobra, tu jest wyjście. To zniszczymy sobie to. I to. Hmm. Muszę coś sprawdzić. Robię na chwilę stop. Już jestem, szukałem, czy pod łóżkiem czegoś nie ma, ale nie ma. Popatrzcie. Hm. Ale jakby było pod łóżkiem, to i tak by raczej nic nie było. Hmm. Ale jakby tu się wydostać? Hmm. Musimy chyba trochę dirta wykopać. Wejdziemy do gó- na górę. Hmm. O, chociaż woda mogę się wydostać. Nie mówcie, to było ciągle przed moim domem. Nie, nie, o. Kurczę. Hmm. Hmm. Nie wiem. Mogło mnie chociaż tam. Gdzieś tam. Hmm. Wykopię jakoś więcej dirta, jakoś mi się zachciało. Hmm, co się ze mną dzieje? Tak, moja tęczowa owca! Owco.
Mhm. Nic nie rozumiem. To jest ten jego domek. Hmm. Pójdźmy sobie tu. O, i to w ogóle jest woda. Hmm. O nie. O nie. Ale chociaż mam te rzeczy. Hmm. Ale serio. Coś mi się... Chcę bardzo dużo dirta mieć. Nie wiem czemu. Zaraził mnie czymś. Nie. Nie, on mnie czymś zaraził. Muszę stąd uciekać. Nie. Nie musiał czymś zarazić. Hmm. Żeby tylko mnie zepsuł w środku domku. Dobra. Nic się nie stało. Ale udekoruję sobie to dirtem. Będzie ładnie wyglądać. Co ja mówię? Chyba mnie na pewno czymś zaraził. Pójdę sobie spać. Y, widzi... <gasps> Czy on mnie przemienił w Steve'a czy w Noba? O nie. O nie, on mnie przemienił w Noba. Nie. Nie, dirt. O nie, i teraz co ja nie mam zrobić? Ja muszę uciekać. Au. Jak nie było tu tego dirta, to by było lepiej. Muszę z daleko stąd uciekać. Hmm, ale wykopię sobie więcej dirtu. A, co ja mówię? Gdzie są te diamenty? O nie! Nie wziął. Dobra, wszystko jest. Wezmę sobie tylko to. Dobra, ale zakryję to. Mm, nie mogę się powstrzymać, żeby wykopać dirta. Mm.
Wezmę sobie to. Piszcie w komentarzach, jak Noobek to mógł zrobić i jak kto mnie może odczarować. Piszcie w komentarzach, a ja teraz próbuję nie myśleć o dircie. To pa, subskrybujcie i wpadajcie na mojego Instagrama Wiktor Szach.